Jeśli chodzi o lotnisko, to jak zapewne Państwo doskonale się orientujecie, zakończone są prace inwestycyjne związane z oświetleniem pasa, a co za tym idzie wykorzystaniem pasa również w nocy. Natomiast zagadnienie, które już zostało postawione przed władzami spółki Lotnisko, spółka z o o, to jest przygotowanie stacji tankowania paliw, tak aby te samoloty mogły tutaj bezpośrednio już tankować paliwo. To jest kwestia budowy ścieżki kołowania, tak aby łatwo można było lądować na lotnisku, kołować do konkretnej lokalizacji, do stojanek. No i to jest, co jest dla mnie niezwykle istotne, to działania związane nie tylko z tym, co dzieje się bezpośrednio, bezpośrednio w obrębie granic lotniska i płotu lotniska, ale również dookoła. To znaczy tereny, które znajdują się przy lotnisku, a które mogą być wykorzystane pod inwestycje, aby były wykorzystywane przede wszystkim pod firmy związane z branżą lotniczą i które chciałyby bezpośrednio korzystać z lotniska. Jestem tego gorącym orędownikiem.